Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj patrzcie, ładna pogoda. Ja sobie czekam na kolejną kawę, żeby się już tak całkiem dobudzić, bo mamy dzisiaj do zrobienia parę rzeczy. No i teraz jak tak ładnie jest, ostatnio właśnie jest tak ładnie, to mówię, może trochę więcej vlogów dla was będę robić, bo też chodzę na spacery, oddycham powietrzem. Ale teraz to nie mogę za dużo myśleć. Potrzebuję jeszcze jedną kawę, słuchajcie. Jakieś, patrzcie, jakieś... A idźcie. Dobra, robimy coś. Ej, słuchajcie, jak już jesteśmy w kuchni, to pokażę wam, co znalazłam wczoraj w polskim sklepie. Pierwszy bób. <gasps> Powiem wam, ja tak lubię bób. I dopiero odkryłam tutaj w polskim sklepie boby z 2 lata temu. Kupiłam i Boże, ten smak. Ja miałam kiedyś co roku w ogródku, bo my mieliśmy, moi rodzice sadzili sami. Ja się wychowałam na bobie i kupiłam i bardzo mojemu chłopakowi smakuje, bo tu w Wielkiej Brytanii oni nie jedzą bobu. Jak ja przetłumaczyłam, co to jest bób na angielski i już zapomniałam, jak to jest, to on mówi, że to znają, ale to dodają do sałatek na zimno jakoś. Ale tak na ciepło, na gorąco, jak my jemy, wiecie, do telewizora, to nie, jak on spróbował, to mu mózg rozsadziło. Już wie, że to się nazywa bób. Jak mu wczoraj pokazałam, on tak bób! Mówię, bób. No, więc będzie dzisiaj na kolacyjkę. A teraz chodźcie do dużego pokoju. Słuchajcie, właśnie weszłam do dużego pokoju i zapomniałam o tym syfie. Słuchajcie, to są porcelanowe tułowia lalek, klatki piersiowe. Tutaj główki były i wczoraj wycinałam te główki, bo kupiłam w Charity Shopie, słuchajcie, dwa szklane klosze z Ikei, nowiutkie, cały czas w opakowaniu. Za dwa zapłaciłam 6 funtów i widzę tak z tego, co widzę w internecie, to widzę, że one chyba nie są w tej chwili w produkcji. Ikea już ich nie ma, więc całkiem dobry łup. A pokażę wam właśnie, co robiłam z tymi główkami lalek. Takie tutaj wsadziłam do większego klosza, to jest większy. No i w mniejszym są dwie rączki. Tam z tyłu te nogi teraz trochę przeszkadzają, muszę dla nich znaleźć miejsce, ale wydaje mi się, że to wygląda tak fajnie. No, powiem wam, że bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Właśnie te główki. Ach, pomysły. I słuchajcie, właśnie sobie włączyłam TV Słupsk, czyli wszystkie ploty z mojego rodzinnego miasta, ale pokażę wam, pokazywałam wam na Instagramie, że zaczęłam czytać tą książkę Kraby Guy N. Smitha i ja zaczęłam ją, słuchajcie, już z tydzień temu, jestem w połowie, bo też miałam kilka dni przerwy, ale powiem wam, Guy N. Smith Nie jest dobrym autorem. To jest zła książka, bardzo źle <laughs> napisana, ciężko się to czyta, głupia jest, ale ja mam bardzo duży sentyment do tego autora, właśnie jedną z jego książek Krabów. Kiedyś moja siostra miała w domu i ją czytałam, to była inna część, bo tych części jest dużo, tych krabów. No i wtedy sobie kupiłam też, pamiętam, że Guy and Smith Bestia i ta Bestia książka miała chyba tylko ze 100 stron i pamiętam, że wtedy, a byłam wtedy chyba w liceum i już tak, no już wiedziałam, że to jest źle napisane, tak mi się tą Bestia czy Bestia z jakiś, kurde, nie pamiętam, ale z bagniska? Musiałabym sprawdzić, ale nawet nie ma co sprawdzać, nie polecam Guya and Smitha, ale jest to jakiś sentyment i też dzieje się ta książka w czasie lata, więc teraz ładna pogoda, to tak mówię, poczytam, ale głupoty nie polecam. No, a jeszcze powiem wam teraz, bo mam okres, jestem taka emocjonalna, <laughs> słuchajcie. No i wzięła mnie wczoraj i przedwczoraj, tak mnie trzymało z 2 dni właśnie to, że ja tu już mi czas ucieka, robię się coraz starsza i nie mam domu, nie mieszkania, domu, ale ten dom musi być taki, jak ja chcę. Słuchajcie, więc i to mnie tak, wiecie, zdołowało w tym mózgu, tak się utworzył plan i marzenie o takim domu, jaki ja chcę. No i nie ma, słuchajcie, nie ma. No, więc, a powiem wam, taki dom, jak ja chcę, tutaj to się nie znajdzie, znaczy w dobrej cenie się nie znajdzie, a mówię do 300 tysięcy funtów, to w Edynburgu nie ma takich domów, słuchajcie. I to nie chodzi nawet o wielkościowy, ale to znaczy wielkościowy, o ustawny, może tak, słuchajcie, bo ja w głowie też sobie pomyślałam, ten dom u rodziców jak przerobić, on jest taki nieustawny, to są domki przedwojenne, słuchajcie, tam z dużego pokoju się przychodzi do sypialni, takie życie połączenie, na górze pokój, który nie jest pokojem, przedsionek, nie wiadomo co to jest, bez okien, z małymi takimi skylightami, nie wiadomo co to, wiecie, łazieneczka w dobudówce, łazieneczka, w której nawet półki nie ma, no powiem wam, ten domek też nieustawny, ale ja mam wizję, no, jak ja bym chciała, co nawet ten u rodziców jakbym przerobiła, jest wizja, no ale chyba w ogóle tak mnie to zdołowało, że moje wizje nie zostaną nigdy spełnione. No, ale dzisiaj już jest lepiej, już się tym nie przejmuję, <laughs> słuchajcie. Więc to jeżeli oglądam jakiś chłopak, to słuchajcie, tak bywa z kobietami, my mamy takie właśnie zawirowania, no. Tak mózg działa, te hormony. No ale to dzisiaj kawusia, zaraz coś porobimy. A muszę tam kawę jeszcze dopiję, powiem wam, taka średniej jakości ta kawa, z Kooperatywa.
Jakaś lura. Ej, słuchajcie, oglądam Mirka Mirabuta. Jest teraz w Tajlandii i wiedziałam, że to się tak skończy. Że jak usiądę, to będę siedzieć, <laughs> słuchajcie. Tak siadłam. No to może coś zjem. Jak już siadłam, to może zjem, słuchajcie. I wtedy dostanę energii. Kawa, jedzenie i słuchajcie, ja miałam kwiaty przesadzać. Słuchajcie, muszę do sklepu iść. Dobra, nie no. Słuchajcie, dooglądam tego Mirabuta i... <laughs> O nie, jaki dzień leniwy. Patrzcie, podgrzałam sobie ratatouille z puszki, z Uncle Ben's, z mikrofalówki, więc super. Danie gotowe. Ale zdrowy posiłek. Bardzo niezdrowy. Dobra, to zaraz ogarnę, ale pokażę Wam, czym będziemy się dziś zajmować, a mianowicie będziemy zajmować się tym kwiatem. Ale słońce daje, słuchajcie. Kiedyś wiedziałam, jak on się nazywa, teraz już nie wiem, ale chcę go przesadzić, bo widzicie, jakoś tak strasznie głęboko, głęboko się tu zrobiło. Dodatkowo właśnie on w tym roku w ogóle nie ma, no tu ma nowy wypustek, słuchajcie. Bardzo kiepsko mu idzie w tym roku, właśnie muszę go przesadzić, chyba jest ta ziemia już stara, też taka głęboka, jakaś przeleżana w tej wodzie. Natomiast tutaj inne dobrze wyglądają. Ta Hoya linearis, patrzcie, jaka długaśna. I chyba, nie wiem, czy co roku kwitnie, nie wiem, czy w tym roku już ma zalążki, czy nie. Jeszcze chyba nie. Tutaj, słuchajcie, jest Hoya Bella. Ona wygląda bardzo ładnie na filmie, ale ona jest zainfekowana. Od samego początku ona ma jakąś chorobę. Ja ją wycinam, tą chorobę, ona wraca, no ale żyje i ona też mi kwitnie, więc może jej choroba służy. A tutaj, słuchajcie, jest moja malutka Saxifraga. Ja miałam kiedyś dużą, one tak opadają te listki. I słuchajcie, chyba zimą przelałam. I to jest to, co udało mi się odratować, ale idzie, bardzo, bardzo się dobrze trzymają. No i tutaj, jak widzicie, część okna. Część okna jest przysłonięta żaluzją, a to dlatego, że urwał mi się sznurek z żaluzji i nie mogę jej podnosić, więc jest jeszcze ciemniej w pokoju niż zazwyczaj. Ja sobie to naprawię, bo już jeden ze sznurków się zerwał, no chyba już z rok temu i naprawiłam. No i drugi się urwał i teraz muszę znowu zrobić, mam metodę takie, wiecie, prowizorka, ale w agencji wiedzą. Ja powiedziałam w agencji, że nie chcę, żeby mi landlord zmieniał tą żaluzję, żaluzję, bo się boję właśnie, że dadzą mi rolety takie z Ikei, bo one są we wszystkich innych pokojach w domu i są tandetne i się boję, że zamiast tych fajnych takich drewnianych żaluzji dadzą mi tandetną roletę, to wolę nie ryzykować. O, a tu widzicie?
Moja <laughs> świnia z filmiku. Ej, patrzcie, jaki mizerny ten kwiat. On tak ładnie rósł do pewnego momentu. <laughs> I naprawdę, coś mu nie idzie. Tutaj z tej strony jeszcze od żaluzji, no to jest od żaluzji, więc się ucięły gałązki, ale zawsze na przodzie były ładne. Ale mikrus. Dobra, przesadzamy. Dobra, słuchajcie, niech to jeszcze pochłonie wodę, ale powiem wam, była strasznie dziwnie ta bryła ziemi z takimi dziurkami. Wyglądała, jakby może dżownicę miała ta ziemia w środku. Dlatego to nie rosło i może dżownica coś tu mikroelementy podjadała. Strasznie to było dziwne. Ja tę ziemię trzymam na zewnątrz, to może się coś wkradło w środek w ziemi? Nie wiem, wiecie co? Mam nadzieję, że odżyje, a jak nie, to nie. Selekcja naturalna. W świecie Gosi, o patrzcie. Może jeszcze jakoś dołożę. Dobra, tak włożyłam, słuchajcie. Mogłoby być bardziej na tą stronę, ale no może przesunę trochę. Wszystko mokre na razie. Ta makrama, słuchajcie, kiedyś dostałam od Wicki takie piękne makramy. Jeszcze mam, cały czas się sprawdza, no. O, żeby tak wisiała. Może właśnie albo przełożę po prostu, tu taka kępa. A nie wiem, słuchajcie. Zdenerwowała mnie trochę ta roślina, bo tak ładnie rosła i się zabiedziła. <laughs> Jak 70% roślin w tym mieszkaniu. Dobra, słuchajcie, sprawdziłam pogodę. Jest niby tylko 13 stopni. Powiem wam, że wczoraj też tak było słonecznie, ale musiałam założyć koszulę i tak było mi trochę zimno, więc chyba ubiorę bluzę. No i muszę iść do sklepu, słuchajcie. Chcę kupić warzywa, żeby były pieczone warzywa z ryżem. No jeszcze ten bób jest na później, więc takie będą rzeczy, ale muszę... <laughs> Ale muszę iść. No, więc zabiorę was ze sobą. Dzisiejszy vlog będzie po prostu życie, czyli zakupy żywieniowe. Zabieramy was chyba do Asdy.
Albo do Sainsbury. Po warzywa do supermarketu chodzę tak, słuchajcie. Grafitowe dżinsy, bluza i białe skarpetki. Słuchajcie, ktoś mi zostawił komentarz pod jakimś filmikiem z ubraniami, ale chyba nie tym ostatnim, że właśnie grafitowe spodnie, czarna koszulka i białe skarpety i facepalm. I ja odpisałam, że tak, białe, bo lubię, bo mogę i mam w dupie, co jest modne, co ludzie pomyślą. Ale powiem wam, że zdziwiło mnie to, że nie nosi się białych skarpet do czarnych koszulek i czarnych spodni, słuchajcie. Nie wiedziałam, więc mnie oświeciliście, no ale noszę. No i założę sobie też te buty o przełamie, widzicie? Wydaje mi się, że do konwersów czarne skarpety wyglądałyby źle. No ale każdy inaczej widzi rzeczy. Inaczej świat. Ja widzę tak, że białe muszą być. No, więc tutaj przełamuję pomarańczem. Mam nadzieję, że nie będzie mi zimno. No 13 stopni, ale słonecznie. Dobra. Pójdziemy kupić warzywka. Jak będę pamiętać, to farbę do włosów. Chciałabym czarny lakier do paznokci, bo mam, ale trochę zgęstniał i miałam pomalowane jakiś czas temu właśnie własnoręcznie i fajne były paznokcie, no i już się odrapał, to zmyłam i zaczęłam znowu obgryzać, słuchajcie, więc muszę pomalować, żeby nie obgryzać. No i zobaczymy na mi... Nitki. No i zobaczymy, w ogóle patrzcie, te nitki wyglądają jak pająk. Myślałam, że pająk na kapciach. Muszę też kupić nowe kapcie. Słuchajcie, dużo rzeczy, dużo rzeczy. Dobra. I okna brudne, a idźcie. Chodźcie z tego domu, bo tutaj widzę różne rzeczy. Wiecie co, pójdziemy do Sainsbury, tak postanowiłam, ale przechodzimy przez kanał. Widzicie te muszki, one tak krążą, już zauważyłam dużo w różnych miejscach, ale one właśnie takie kółka robią, fascynujące. No i wam pokażę, gdzie my jesteśmy. Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Tutaj, tutaj i tutaj. Ten znak znam faceta, który jest właśnie, nie wiem kim jest, <laughs> ale on się zajmuje właśnie takimi sprawami miejskimi i to był pomysł właśnie, żeby zrobić tu ławeczkę, odmalować, więc jest trochę odrestaurowane. Takim skrótem przejdziemy, już słyszę dzieci, słuchajcie, tam jest plac zabaw, ale to jest skrót i będziemy przechodzić koło Królestwa Świadków Jehowy, to wam pokażę. <laughs> O, jak ładnie tu słońce. <gasps> Echo!
No i plac zabaw. Ej, patrzcie, jak w ogóle wygląda, jakby utnę ten budynek tutaj. I wygląda jak na jakiejś wsi, ale sielsko dzisiaj. Pójdziemy tędy, mamy iść tam, ale pójdziemy tędy, pokażę wam ten monument. Przy okazji wam też powiem, że się martwiłam, że mi będzie za zimno, a teraz jest mi za gorąco. Akurat tutaj jest takie miejsce, gdzie jest tak, nawet parno bym powiedziała. Może to jest przed deszczem, słuchajcie, nie wiem, jakoś super gorąco, ale nie będę ściągać bluzy, bo nie posmarowałam tatuaży kremem przeciwsłonecznym. Trzeba się pocić. Patrzcie, bojo, chodźcie na bojo. Patrzcie, tutaj jest taki monument, to jest wzniesione, żeby upamiętnić mieszkańców, czekajcie, Slateford i Longstone, to są dzielnice Edynburga i to są właśnie osoby, które walczyły w czasie II wojny światowej. Więc taki jest postument tutaj. Ale ładnie to wygląda, słuchajcie. Patrzcie, teraz też zauważyłam, że chyba w czasie pierwszej, a to jest w czasie drugiej, więc to jest chyba upamiętnienie dla wszystkich. Stoi on w takim dziwnym miejscu, jak widzicie, ale to dlatego, że tutaj jest Longstone, to jest ta dzielnica, chyba już te domy, co tam się widzi, to jest właśnie Longstone i Slateford będzie po drugiej stronie tutaj, więc dlatego w takim nieoczywistym miejscu stoi ten monument. Może zrobię o tym rolkę też, słuchajcie, lubię robić rolki o takich rzeczach. Do tej pory zrobiłam jedną rolkę. <laughs> No, bardzo lubię robić rolki o takich rzeczach. Zrobiłam jedną, już przygotowuję dla was drugą. Nawet miałam dzisiaj to... Ach, tyle rzeczy do roboty dzisiaj. A mi się nic nie chce. Dobra, idziemy do Sainsbury. Patrzcie, tu są nowości w sekcji domowej. Tego nie widziałam wcześniej. Takie wyszywane podusie i niewyszywane pościele. No nawet fajne. Ta kolekcja chyba już była. Te liski coś mi mówią. Patrzcie, jaka polska kolekcja biało-czerwona. Te spodnie nawet fajne. Szerokie. Takie lniane. I bojówki. Proszę, na lato. Ej, a mi się ta podoba, taka wyszywana sukienka. No taka dłuższa jest. O, ładna, ładny kolor, taki właśnie żółty, ale nieintensywny. No, musiałabym mierzyć, no i gdzie ja w tym pójdę? Nigdzie. Ej, patrzcie, jaki makaron, jak takie ameby. Ale brzydki, jak takie morskie zwierzęta. Jakoś mnie odpycha.
Słuchajcie, wracamy tą samą drogą, którą przyszliśmy, ale zapłaciłam 31 funtów i 80 pensów, bo się okazało, że kupiłam znacznie więcej niż było w planie i nie wzięłam rachunku, więc nie powiem wam, co ile kosztowało, ale w domu pokażę wam, co kupiłam. A teraz, słuchajcie, się normalnie zgrzewam. Słuchajcie, jestem w domu, musiałam zdjąć bluzę, bo normalnie się ugotowałam. Dzień dobry, <laughs> witam. Czekajcie, super, musimy mieć miejsce, bo pokażę wam, co kupiłam. Zapłaciłam 31 funtów 80 pensów. Nie mam rachunku, ale pokażę wam, co wchodzi w skład mojego plecaka i mojej vomit bag. 4 duże pieczary, salami z serem, 6 jaj, kimchi, kawa w granulkach, margaryna, mango, 2 papryki, bakłażan, 2 awokado, mleko sojowe, sok pomarańczowy ze mango, polski kefir, polski twaróg, jabłka w plastiku, łosoś. Dobra, słuchajcie, ja to teraz przeniosę do... Pokażę wam coś. Patrzcie, mam takie kosy, to są chyba kosy. No i piję. Słuchajcie, ja wiem, że one piją i tam jest woda w środku, regularnie im się daje, ale widzę w końcu, że piją. Zaraz zmienię na świeższą wodę, ale fajnie. Napity? Tak? O, interesujące. Co tam widzi? Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. <laughs> Ej, słuchajcie, jaka ze mnie obrotna osoba, pralka załączona, ryż się gotuje, ja przygotowuję warzywka do pieczenia, ale pani domu normalnie, co się nie obierają te pieczarki? Co to ma być?
No lepiej z tej strony. Tutaj mamy warzywka, ryż buzuje i tutaj mamy więcej. Jak widzicie, wszystko jest w jakiejś przyprawie. I Jezu, ta pralka, jaki zryw dostała, słuchajcie. To jest olej z tą przyprawą, Old Bay. I Old Bay to jest takie, wszystko jest, wszystkie tam przyprawy są, ale jest to amerykańska przyprawa. Tylko ona zawsze była dostępna w Asdzie. I dlatego, że Asda została wykupiona przez Walmart parę lat temu, więc sprowadzała niektóre amerykańskie produkty i już nie jest Asda amerykańska. Ktoś ją wykupił, sprzedali, więc teraz powiem Wam, też nie ma tego Old Bay'a w Asdzie. Już bardzo trudno dostać, to specjalnie z Glasgow przyjechało, ale już chyba nie będzie tego Old Bay'a. Nie widziałam w żadnym innym sklepie, a mi to pasuje. Także muszę poszukać zamiennika. Proszę bardzo, gotowy produkt. Słuchajcie, ja mam herbatkę i oglądam Red Lipstick Monster, wyjaśniamy dramy i wspomniała o Laura Lee, takiej makijażystce. Ej, zapomniałam o niej, no była taka. Oglądam dalej drama. Słuchajcie, posiedziałam, posiedziałam, pojadłam, popiłam herbatacją i teraz już jest po północy i czas na Lulu. Więc pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wy trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa! Jeszcze zobaczmy, proszę, może tu. Patrzcie, jak wygląda ładnie nocną porą. Klimatowo, słuchajcie. O!